Jan Brzechwa, Wrona i ser. Niech mi każdy powie szczerze, skąd się wzięły dziury w serze. Indyk orzekł: ja właściwie sam się temu bardzo dziwię. Kogut zapiał z galanterią, kto by też brał ser na serio? Owca stała zadumana, pójdę, spytam się barana. Koń odezwał się najprościej: moja to dziury w moście. Pies obwąchał ser dokładnie, czuję kota, on tu kradnie. Kot, udając, że nie słyszy, miauknął: dziury robią myszy. Przyleciała wreszcie wrona, sprawa będzie wyjaśniona. Próby dziur natychmiast zrobię, bo mam świetne czucie w dziobie. Bada dziury jak należy, każdą dziurę w serze mierzy, każdą zgłębia i przebiera. A gdzie ser? Nie ma sera. Indyk siniał, owca zbladła, gwałtu! Wrona ser nam zjadła. Na to wrona na nich z góry: wam chodziło wszak o dziury. Wprawdzie ser zużyłam cały, ale dziury pozostały, bo gdy badam, nic nie gadam i co trzeba zjeść, to zjadam. Trudno, nikt do dziś nie docenia prawdziwego poświęcenia. Po czym wrona, jak to ona, poszła sobie obrażona.